Roman Giertych dołączył do Platformy Obywatelskiej i ja muszę powiedzieć, że bardzo się zdziwiłem początkowo. Zdziwiłem się tym niezwykle, ponieważ szczerze mówiąc, ja byłem przekonany, że Giertych już od dawna, co najmniej od półtora roku, jest w tej Platformie Obywatelskiej. A więc w ten sposób odkryłem, że Giertych nie jest w Platformie Obywatelskiej, natomiast de facto on był w Platformie Obywatelskiej od dłuższego czasu, a przynajmniej był ważnym narzędziem tej formacji. I ja uważam, że stała się pewna ważna, symboliczna rzecz dla Platformy Obywatelskiej. Ona dzięki temu stała się z formacją bardziej, bym powiedział, konsekwentną. Konsekwentną w tym sensie, że jest to dzisiaj przez długi czas tworzono i ostatecznie udało się stworzyć partię łajdacką, partię dla łajdaków. I Roman Giertych jest po prostu jako taki oberłajdak polskiej polityki, wisienką na torcie tego łajdactwa.